Dzień dobry Państwu.
Tak już sobie któryś tydzień siedzimy tutaj przy tym stoliczku i nikt nam nic nie podał.
No właśnie, ale ja nie o tym chciałem powiedzieć. Ty wiesz, ach, to już powiedziałeś.
Ale ja chciałem o tym powiedzieć.
Ty wiesz, Wojtku, że, no to właśnie chciałem tobie powiedzieć i Państwu, że niektórzy,
No właśnie, nie wiem. To powiedz, bo nie mogę się doczekać.
no właśnie, chciałem powiedzieć, że spotkałem niektórych z Państwa, którzy oglądają to, co my nazywamy naszymi powtórkami i niektórzy z tych Państwa twierdzą, że to wcale nie są powtórki.
Ale co mi chciałeś powiedzieć?
Bo chciałem Ci powiedzieć, że niektórzy z Państwa myślą, że to są premierowe nasze programy.
Ja wiem, ale co mnie chciałeś powiedzieć na początku?
No właśnie chciałem Ci to powiedzieć, co Ci powiedziałem przed chwilą i Państwu.
No mówiłeś, że mi coś powiesz.
Proszę Państwa, nie zawsze łączy nas taka jednostajna nić porozumienia. W związku z tym chciałem jeszcze raz powiedzieć, że tym z Państwa, którzy sądzą, że to, co my w tej chwili mówimy i co za chwileczkę będzie, to są <laughs> powtórki, to wcale nie są powtórki. <laughs> A właściwie to są powtórki.
No dobrze, to zacznijmy wyświetlać, a ja bym chciał, żebyś mi wytłumaczył, jak zacząłeś mówić, że coś mi powiesz, a potem zacząłeś mówić do państwa, to dlaczego?
Przepraszam Państwa, dlatego że chciałem porozumieć się z moim kolegą wobec Państwa, a ponieważ nie udało mi
Nie, nie, bez państwa.
się, to niech Państwo oglądają tę powtórkę, ja się z kolegą porozumiem i to się porozumiem w sposób stanowczy. Proszę oglądać już.
No więc co?
No więc chciałem Ci powiedzieć, że po prostu nie słuchasz tego, co mówię.
Nie słucham.
Nie brzydzisz się tak pić z kufla? Przecież to różni ludzie piją, mogą być zarażeni.
No, brzydzę, ale jak mam inaczej wypić?
O tak. Pod Sejmem spotykamy grupę rozwścieczonych rodziców. Dlaczego panowie protestują?
Bo jesteśmy ojcami.
I proszę pana, jeżeli ja słyszę i czytam w gazecie, że oni ustalają oszczędności dla oświaty i obcinają 4 godziny, to to jest, proszę pana, rozbój w biały dzień. Dobrze mówię?
To jest świetnie, bo to jest kpina, proszę pana.
To pan już powiedział właśnie, że kpina.
Co to za oszczędności? Ja to powtarzam wyraźnie, żeby pan się dowiedział. Co to za oszczędności? 4 godziny.
12 godzin, to jest co?
To też jest mało.
To znaczy, panowie postulują, żeby jeszcze bardziej obciąć budżet.
My żądamy, nie postulujemy, proszę pana. Niech pan się zastanowi.
Na razie, proszę pana, to jest trójkąt ostrzegawczy dla tamtych.
Ja mojego małego chcę, żeby został, proszę pana, księgowym. To na jaką cholerę mu jest śpiew potrzebny na przykład? Co?
No może będzie chciał śpiew.
Żeby go z pracy wyrzucili? Nie, to ja go oduczę. On ma się nauczyć rachować, na to wystarczy pół roku i ma się, no od biedy jeszcze, żeby umiał pisać i czytać, prawda? Bo poza cyframi coś tam na tych tabelach jest. To jest rok.
Czytać nie musi umieć.
No nie, niech czyta, no. A reszta?
Albo na ten przykład weźmy dziewczynki, to znaczy córki, no. Moja na przykład córka będzie przy mężu. To po co jej w ogóle nauka?
W ogóle po co jej? Tak jest.
Właśnie, no.
Oczywiście. Proszę pana, a studia? Po co komu studia? Po co? Zawodówka, kierunkowanie nauki w określonym zawodzie.
Proszę pana, czy pan wie, co oni robią na studiach? Oni tylko wino piją i festiwale organizują. Studia zlikwidować całkowicie, szkoły podstawowej 2 lata, no w szczególnych przypadkach, jak tam ma być jakiś takim, że lekarz, coś, no 3 lata.
Jak ktoś, tak, tak.
No, mój na kierowcę idzie. No to...
No to,
A to w ogóle...
No to
no właśnie, a historia mu potrzebna jest?
No będzie.
No nie.
no, historia, albo język.
Historia to jak ktoś przewodnikiem chce być. <laughs> Ale kto teraz to?
Ale kto tam na przewodnika da?
Tak, teraz na przewodnika.
Więc ja mówię, góra 2 lata podstawówki, reszta likwidujemy, 3/4 nauczycieli, proszę pana, do prac produktywnych, te pieniądze, które zaoszczędzimy.
I nie będzie dziury budżetowej, proszę pana.
A jak? A jak?
Nie będzie bilionów do tyłu.
A pan wie, dlaczego oni tak to poustalali w ogóle?
Nie wiem.
Pan myśli, to dla dobra narodu? Nie, kochany. Dlatego, że tam oni wszyscy są po ogólniaku.
I takie mają pomysły po ogólniaku, bo są wykształceni niby.
Ale to się już skończy. Teraz wybory przychodzą, proszę pana, i tu nikt po ogólniaku nie podejdzie pod ten budynek.
Bo my będziemy tym razem wybierać.
Tak jest.
A jak?
Oczywiście. I ja na przykład pójdę do wyborów, żeby ich poskreślać, proszę pana.
Bo takie jest nasze, krótkie mówiąc, prawo.
Dziękuję.
Niech pan nie dziękuje, to był nasz obowiązek, żeby to powiedzieć.
Do widzenia.
Macie co chcieliście. Tu wszystko z bliska widać, jaka piękna.
Ja nie chciałem.
Ty, Karol, w ogóle się nie wtrącaj. Ja tylko marzę, żeby cię wreszcie wepchnąć do domu i zamknąć na klucz.
O, to jest ojciec.
Popatrzcie. To jest właśnie ojciec, bo dba o ciebie. Byś się tu rozlasł jak ta jakaś egzema po tym mieście.
A tutaj zobaczcie, największy plac w Europie, jak tętni życiem. Jaki piękny jest ten plac.
Jaki on jest piękny. Samochody stoją jakieś, nie wiem, budują hale targowe.
A co ma stać? Konie mają stać?
Domy towarowe wspaniałe, wieżowce, przecież to jest centrum miasta.
Żadne domy, wieżowce tam centrum miasta. To będą piękne hale.
Jakie hale? To blacha falista jest, to jest bazar, a nie wiem.
I właśnie...
No właśnie, jest bazar.
No jest baza.
To jest najdroższe miejsce w Warszawie.
No i tak powinno być, no.
Indywidualna przedsiębiorczość będzie mogła tutaj, tak jak w Paryżu, uzewnętrznić swoje możliwości.
I dla... Przecież w Paryżu też...
W Paryżu zamknęli. Zamknęli w Paryżu.
A kiedy ty byłeś w Paryżu, ty ofiaro jedna? Nawet nie wiesz, co jest na świecie.
Nie był, bo dziadek pieniądze mu wszystkie zabrał, te co ze Stanów przywiózł.
No i...
O właśnie.
O właśnie, ochroniłem cię przed tym, żebyś już był bez grosza kompletnie.
O!
Patrzcie dalej tutaj. Tu jest fantastyczne miejsce, jakby taki rodzaj soczewki skupiającej kulturę naszą. Teatr i kina, kino wiedza. Ile tam wiedzy można posiąść? Na każdym seansie, jak się siądzie.
Nie ma, nie ma.
To co tam? Przecież to tam nie ma tego kina w ogóle.
Czego nie ma kina? Jak to? A co jest nie ma kina?
Kiosk czy co?
No teraz jest sklep, dziadku, ale przecież jutro, pojutrze to...
Ale to sklep jest część... Oczywiście to chwilowa sprawa.
Jasne.
Ruszą projektory i pokażą wszystko. Patiomkina pokażą. I Krzyżacy, i wszystko będzie jak kiedyś.
Wystarczy tylko, żeby ktoś pieniążki przyniósł i...
Przyniesie, ciekawe kiedy.
Właśnie.
A może i dziadek przyniesie.
Do teatru. Może ja właśnie przyniosę te, które przypilnowałem ich.
Nasze.
Te co dziadek zagrabił, tak.
Nic nie zagrabił, tylko wziąłem przechowanie.
Jakiego ty... Jak ty mówisz?
Ja tu przyniosę, aktorzy będą grali tak pięknie, jak jeszcze nigdy za te pieniądze.
Nic nie będą grali, bo nie ma pieniędzy na teatr w ogóle.
Będą pieniądze, ja to wszystko załatwię. Patrzcie tutaj teraz. Patrzcie, metro. Wiecie, co to jest metro najnowocześniejszy?
No i z czego ojciec się śmieje?
Posłuchajcie mnie.
Metro.
Wiecie, po co to jest? To jest najnowocześniejszy środek transportu miejskiego.
Metro.
Ludzie,
Wszędzie na świecie się teraz metrem jeździ.
tak, z Ursynowa, z tej wielkiej sypialni warszawskiej ludzie będą mogli,
Zamknij się, Lizusie. Tak, można przejść na piechotę, tak, do Warszawy.
I to w hełmach, żeby na łeb się ojcu nie nasypało.
żeby tobie w tym łbie się uporządkowało. Oczywiście, troszeczkę są inne tory i może nie ma tych wagonów, co w darze mieliśmy dostać, ale jest już nitka pociągnięta i niedługo te pociągi z turkotem będą wozić.
A górnicy swoje i tak robią przecież, dziadku.
I o to chodzi, że wyrobią.
Prawda?
I wyrobią. I dlatego to, co ja wam pokazałem, to powinniście sobie zakarbować, że jest pięknie i będzie jeszcze piękniej. A teraz do domu!
Każda wycieczka z ojcem to jest afera.
Każda wycieczka ze mną to jest coś, co mogliście się nauczyć wcześniej. Tylko nadrabiamy to. Żadnego wychodzenia przez 2 miesiące teraz.
No i całe szczęście.
Dzień dobry panu. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Przyszedłem zarejestrować mój nowy samochód.
No to dobrze pan trafił.
Proszę pana, proszę bardzo, tutaj jest wszystko, cło zapłacone, wszystko podatek obrotowy, wszystko przywiozłem.
O, kochany.
Piękny.
Nie, nie, nie.
Ale nowy zupełnie.
No niestety, proszę pana, troszeczkę pan się wpakował z tym autem.
Dlaczego się pakowałem? Przecież to piękne auto.
Ja panu zaraz wytłumaczę. To co tam piękne, proszę pana. Ono ma jeździć po naszych drogach, prawda?
Nie kupił pan tego samochodu po to, żeby jeździł sobie gdzie indziej, tylko tutaj, w kraju.
No dobrze. No oczywiście, w kraju, z całą rodziną.
No. A my mamy określone przepisy.
No dlatego jest nowy i nie...
No właśnie. Po pierwsze, co to jest?
No tablice rejestracyjne, na takie...
Przecięte i upchnięte, proszę pana, bo to nie jest wymiarowa luka na tablicy.
No ale żeby były widoczne one... No ale to jest przecież...
Nie jest, proszę pana. Tablice mają mieć takie wymiary, jak jest tu napisane, w centymetrach. A pan ma nie dość, że przeciętą, to pan ma ciasno.
No
I teraz, proszę pana, organa ścigania potrzebują zanotować pański numer i co widzą?
ale ja przecież...
Takie literki. To jest jedna sprawa.
Ale ja przecież nigdy nie byłem ścigany, no.
Co to jest?
No to są... Oj, może ostrożniej. <laughs> To są...
I tak pan to będzie musiał wytłuc.